Szybkie zakupy za 130 zł. Dużo serków, skyrów, tutaj mozzarella, jajka, szparagi, pomidorki, miks młodych listków, bo mam już dość rukoli, przejadła mi się. Ciecierzyca, majonez lekki, bardzo go lubię, brokuły, banany, ryż, serek. Tego akurat nie brałam, wyciągnęłam teraz z lodówki i płatki owsiane. Dzień dobry, mogę się w końcu do Was przywitać. Jestem bardzo spocona, bez makijażu, niezbyt wyjściowa, szczególnie przed kamerę, ale jestem bardzo głodna, więc najpierw sobie zrobię śniadanie. Jest ono bardzo szybkie, także ja sobie zjem, potem się umyję na spokojnie, ogarnę, więc lecimy, zrobię sobie omlet skyrowy. Ten przepis jest dostępny na Instagramie u mnie. W opisie też dam Wam proporcje dokładne. Bardzo go lubię, bo nic tutaj nie trzeba ubijać, szczególnie właśnie mam tu na myśli białka, tylko po prostu sobie dorzucam składniki. Jak już wcześniej zauważyliście, byłam na siłowni rano, bo chciałabym się właśnie przenieść na chodzenie poranne na siłownię, ale niestety wstałam trochę później, no tam pół godziny później, bo totalnie nie mogłam w nocy zasnąć, nie wiem ile zasypiałam, jakieś z półtorej godziny, miałam po prostu totalny overthinking. Nic jakoś szczególnego się nie stało, tylko ja po prostu zaczęłam rozkminiać różne rzeczy, więc niestety się przyciągnęło bardzo, więc ciężko mi się wstawało. Ale nie było tragedii. Od jutra bym sobie chciała, no tak, żeby być o 6:30 na siłowni, żeby po prostu na spokojnie sobie zrobić trening, potem wrócić i być gotową do pracy. I powiem Wam, że czuję się tak super po takim porannym treningu. No ja mam teraz takie po prostu też możliwości, żeby sobie chodzić na takie poranne treningi. Stwierdziłam, że chciałabym trochę właśnie zmienić rutynę. W ogóle jest strasznie ciemno na zewnątrz. Jak dzisiaj się szykowałam na siłownię, przez chwilę grzmiało, więc ciekawie. Jako dodatki dam sobie pokrojone truskawki, kiwi i trochę, albo może całe po prostu zużyję skyr, który mi tutaj został. Smażyłam na czwórce, potem przeszłam na piątkę, ale trwało to łącznie kilka minut. Ważne, żeby ten omlet właśnie się piekł na bardzo niskim ogniu. On ma się ściąć, tak jak widzicie. <laughs> No dobra, prawie.
Warto było wydać tyle kasy na truskawki, bo są przepyszne. To połączenie z kiwi i dodatkowym skyrem. Jeszcze sobie posypałam cynamon. Bajka, serio. Jedno z moich ulubionych śniadań chyba, bo jest też bardzo proste w przygotowaniu po prostu. Lecimy z obiadem, bo jestem maksymalnie głodna i bardzo się cieszę, że obiad będzie szybki i prosty w przygotowaniu i wykonamy go na tle tych pięknych goździków, które dostałam fajnie. Na obiad będą szparagi. Ja kocham, jak jest sezon na szparagi, bo niestety on trwa bardzo krótko, także trzeba się z nich nacieszyć. Zrobię taki kremowy makaron w sosie śmietankowo-czosnkowym. Do tego będą pokrojone wcześniej podsmażone szparagi. Posypię parmezanem. Znaczy mam tutaj ser twardy, dojrzewający, ale pewnie w smaku będzie bardzo podobny do parmezanu. Jeśli chodzi o szparagi, to polecam sobie je podciąć tutaj na końcach, bo to po prostu nie smakuje dobrze. Umyję, pokroję w mniejsze kawałeczki, do tego jeszcze kroję czosnek, cebulkę i wrzucę. To się będzie smażyło kilka minut. Potem dodam skyr i serek, jakieś tam przyprawy, wymieszam, będę miała gotowy sos, wrzucę makaron i to tyle. I na końcu posypię tym serem. Także posiłek bardzo prosty, ale ja kocham prostotę. Mam nadzieję, że to widzicie. No i lecimy. Myślę, że nie ma co gadać. Będę to nagrywać na TikToka i na Instagrama, bo chcę stworzyć ten przepis w formie rolki, ale wy się dowiecie jako pierwsi o tym przepisie. O, i jeszcze o czym chciałam porozmawiać, bo w sumie wcześniej Wam nie powiedziałam, to to, że myślę, że te 3 albo 4, zobaczymy. Główne posiłki na pewno Wam pokażę, ile mają kalorii, ale generalnie ja ostatnio jakoś kalorii za bardzo nie liczę, bo troszeczkę wypadłam po pierwsze z tej rutyny liczenia kalorii. Często tak miałam, że jak właśnie odpuściłam sobie, bo na przykład po prostu mi się nie chciało jakiegoś dnia liczyć kalorie, to potem już po prostu bardzo ciężko mi było do tego tak serio regularnie wrócić. To był pierwszy powód. Po drugie, chciałabym mimo wszystko przejść po prostu na takie jedzenie bardziej intuicyjne. Gdzieś tam czasem sobie policzę kalorie i jakoś tak ogromnie nie zwracam na to uwagę. Nie mam takiego teraz parcia, że muszę liczyć każdą kalorię. W ogóle co do podsumowania wyzwania, które sobie zrobiłam w październiku bodajże zaczęłam, albo w listopadzie, to chcę nagrać dla Was takie podsumowanie, rady, dosłownie wszystko, wszystko jak się czułam podczas tych kilku miesięcy. Dopiero pod koniec maja, bo właśnie teraz sobie takim bardziej intuicyjnie, też delikatnie chciałabym jeszcze popracować nad sylwetką, no i po prostu czuję tak w środku, że potrzebuję trochę więcej czasu i poza tym tworzę dla Was coś fajnego, więc naprawdę nie mogę się doczekać, aż wszystko Wam pokażę, co i jak. Plus w ogóle ta kaloryka teraz jest u mnie tak bardzo różna, bo to też zależy od tego, jaki w ciągu dnia mam trening, czy w ogóle coś trenuję, jak bardzo jest to intensywne. Gdy robię takie dłuższe dystanse, to jem na pewno bardziej intuicyjnie.
No a na przykład dzisiaj większość dnia siedzę w mieszkaniu, no to wtedy też na to zwracam uwagę, także nie trzymam się jednej określonej kaloryki, tylko po prostu zwracam uwagę na to, czego potrzebuję w dzisiejszym dniu. Też Wam tak mówię o tym, dlatego, bo nie chcę, żeby ktoś bardzo sugerował się tym, ile kalorii ja zjadam, bo to jest tak indywidualna sprawa, że naprawdę nie warto patrzeć też tak na innych i na tej podstawie układać sobie kalorykę. Także tak chciałam od siebie dodać kilka słów. Ja tak naprawdę sobie wszystkie składniki przygotowałam, no i obiad będzie gotowy. Słuchajcie, przychodzę do Was z podsumowaniem blisko 3-miesięcznej suplementacji z NOYO Pharm. I chcę się skupić na tych kilku suplementach, które tutaj widzicie i dodatkowo aktualnie na stronie NOYO Pharm trwa wiosenna promocja. I w dniach od 18 kwietnia do 22 kwietnia na stronie NOYO Pharm trwa promocja minus 20% na suplementy diety. Więc jeśli chcecie coś przetestować, to myślę, że to jest dobry moment, żeby coś dla siebie zakupić, więc już Wam mówię wszystko co i jak. Dla mnie ten aktualny okres, czyli początek wiosny, to jest super moment, żeby wprowadzić coś nowego do swojej rutyny, tak żeby lepiej się poczuć. I u mnie suplementacja, ale ta, która jest dobrana pode mnie, właśnie z pewnością jest jednym z tych takich dobrych nawyków. Też tutaj pamiętajcie, że suplementacja to jest dodatek, najważniejsza jest dieta i aktywność fizyczna. Bez tych dwóch czynników nie ma zdrowszego, lepszego życia, ale suplementy to jest super dodatek właśnie do swojej rutyny, więc warto skorzystać z promocji i zadbać o siebie i postawić na wysokiej jakości suplementy. Ja w swojej suplementacji skupiałam się głównie na tych z kategorii ciało. Stosuję NOYO Detox, NOYO Aqua, NOYO Slim i tutaj w szklance piję sobie kolagen o smaku mango. I suplementy NOYO Pharm mają ograniczony skład we właściwych dawkach, dzięki czemu suplementy można w bardzo łatwy sposób ze sobą komponować. Także krótka prezentacja NOYO Aqua pomoże Wam w bezpieczny sposób na pozbycie się wody z organizmu. NOYO Detox wspiera naturalne procesy detoksykacji organizmu. NOYO Slim to jest wegańska odżywka. Ja mam smak ciasteczkowy. To jest unikalna formuła białka wegańskiego o naprawdę dobrym smaku i dobrej przyswajalności. Jest to połączenie białka grochu i ryżu i ma aż 22 gramów białka w porcji. Ostatnio chyba najczęściej używam NOYO Aqua. Jeśli miałabym wskazać aktualnego ulubieńca, byłby właśnie ten produkt. Oczywiście u mnie się to troszeczkę zmienia i dobieram sobie suplementy na podstawie tego, czego aktualnie potrzebuję, więc tak, a na przykład odżywka białkowa, ja ją tak <laughs> często używam, szczególnie do śniadań, do jakichś omletów, do placków i naprawdę końca nie widać, to jest tak ogromne opakowanie. A NOYO Kolagen, piję sobie go codziennie i pierwsze moje wrażenia są bardzo pozytywne. Generalnie kolagen ma sporo korzyści, nie tylko związanych ze skórą, także jeśli chcecie bardziej poznać Te lub inne produkty, to zachęcam do zerknięcia na stronę. Oferta NOYO Pharm jest naprawdę bardzo szeroka. Dostępnych jest wiele kategorii, takich jak beauty, umysł, witaminy różne, także warto skorzystać. Więc ja sobie kończę pić mój kolagen i widzimy się przy kolejnym posiłku. Ale jestem głodna, także czas na kolację. Będę piekła sobie ciecierzycę z pomidorkami. To w ogóle połączenie razem jest genialne. Uwielbiam, uwielbiam to jeść. Dodatkowo za mną gdzieś tam gotuje mi się ryż. Miały być fryty do tego. Są mega proste w przygotowaniu i takie z piekarnika wcale nie są tłuste, więc też jeśli jesteście na redukcji, to jest to super sposób, ale no niestety już nie mam, skończyły mi się, więc ja sobie tutaj wszystko odmierzyłam. Teraz sobie dodaję przyprawę, u mnie standardowo ketchup, sos sojowy, czosnek granulowany i papryka słodka. Na pewno kiedyś Wam już pokazywałam ten przepis. Lubię po niego bardzo sięgać. Tak wygląda.
Ostatnio jedna z moich ulubionych przekąsek, czyli herbatniki, naprawdę bardzo wciągają.
I po obiedzie zjem sobie skyr z jabłkiem. Dzień bez takiej mojej przekąski nie istnieje. Właśnie zazwyczaj ja jestem przyzwyczajona do tego, że kolacje moje są bardzo szybkie. Zawsze wracam późno po siłowni i muszę sobie coś zjeść na szybko i żeby właśnie to był spoko posiłek, więc zawsze myślę o takich bardzo prostych rozwiązaniach. Chyba mi się ryż zrobił, więc super. Tak naprawdę taka kolacja zrobiona jest w chwilę. I tutaj od razu sobie zrobiłam na deserek potem skyr połączony z masłem orzechowym. To jest w ogóle moje ostatnie odkrycie. To jest tak proste połączenie, a wcześniej jakoś tego nie łączyłam, bo myślałam, że gdzieś to masło orzechowe zaginie w tym skyrze. Dzisiaj mi bodajże wyszło 2000 kalorii. Także tak wyglądał dzisiaj mój dzień jedzenia i mam nadzieję, że Was czymś zainspirowałam. Jeśli podobał Ci się odcinek, będzie mi bardzo miło za jakikolwiek komentarz, za serduszko. Widzę, że piszecie, wtedy jest mi turbo miło. Także bardzo dziękuję za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku.